Witajcie, moi drodzy widzowie, z tej strony Łukasz. Tym razem powraca do mnie jak bumerang sprawa zboża ukraińskiego. Oto wypowiedział się na ten temat pan minister Robert Telus, minister rolnictwa. I pan minister zarysował sytuację, która każe troszeczkę się niepokoić. Mianowicie, cytując artykuł i wypowiedź pana ministra Telusa, tegoroczne plony są porównywalne z ubiegłorocznymi, ale gorzej jest z jakością zbieranej pszenicy, która ma mniej białka. I teraz uwaga, moi drodzy, będzie najważniejsza część tej wypowiedzi. Może wystąpić sytuacja, że pszenicy konsumpcyjnej będzie nam brakować, a pszenicy paszowej będziemy mieć za dużo. Aha. No, tutaj bardzo żałuję, że nie znam się na rolnictwie i produkcji pszenicy, bo nie wiem, jakie są normy w Polsce dla produkowanej pszenicy i nie wiem, kiedy pszenica jest paszowa, a kiedy konsumpcyjna, ale w sumie nie muszę tego wiedzieć. Kiedyś parę dni temu powiedziałem, czy parę tygodni temu raczej powiedziałem, że zboże ukraińskie, chociaż nie spełnia polskich norm nałożonych przez Unię i, że tak powiem, unijnych norm, nie tylko polskich, to nie znaczy, że jest gorsze. Może jest nawet lepsze. Może mamy do czynienia z sytuacją, mówię może, bo się nie znam, że ukraińskie zboże jest bardziej naturalnie hodowane, ma mniej glifosatu, mniej wyrobów firmy Monsanto, mniej chemii i dlatego też jest mniejsze na przykład. I ma mniej białka, bo tak może być, ale tak jak mówię, nie znam się, więc nie wiem. Słyszałem wypowiedzi rolników polskich, którzy mówią, że zboże ukraińskie, które widzieli na skupach, to są śmieci po prostu, ale mogli nie być szczerzy, bo w końcu w ich interesie jest, żeby ukraińskiego zboża nie skupować. Natomiast to nie o to chodzi. Ważne, że jakieś tam normy produkcji zboża w Polsce istnieją i należało mieć tego świadomość. Wszystkie firmy, które skupowały zboże ukraińskie, powinny wiedzieć o tym, że nie nadaje się ono do celów spożywczych na terenie Polski. A jeżeli nie wiedziały, to powinny to sprawdzić. Ale tutaj mamy, zdaje się, z kolejnym przypadkiem do czynienia w typie afery paliwowej albo afery alkoholowej. Jak to może mogło być zrobione? Jaki mechanizm mógł być, jeżeli to było oszustwo, to jaki mógł być mechanizm tego oszustwa? Ano, moi drodzy, Mogło być tak, że firmy sprowadzały tanie zboże z Ukrainy za przysłowiowe 5 groszy, a potem mieszały je z polskim zbożem i sprzedawały w skupach po cenie wyższej niż kupiły. To jest jeden z pomysłów. Drugi z pomysłów jest taki, że politycy opętani amokiem pomocy Ukraińcom skupowali to zboże, dokładnie wiedząc, że w Polsce nie można go wykorzystać. I jakkolwiek to było, jakkolwiek ta sytuacja wyglądała, to była ona podwójnie, jej skutki były podwójnie moim zdaniem szkodliwe dla państwa polskiego. Po pierwsze, mamy teraz do czynienia z sytuacją, kiedy pszenicy konsumpcyjnej będzie nam brakować. Dlaczego? No, może dlatego, że rolnicy nie sprzedają, może dlatego, że rolnicy, widząc, co się dzieje, w ogóle nie uprawiali pszenicy, tylko inne rośliny. No i też tak sobie myślę, chociaż znowu podkreślę, że na rolnictwie się nie znam, że takie punkty skupu zbóż, one nie są z gumy i pewnie mają określoną pojemność. I czy możliwe jest, że zapchały się one tanim ukraińskim zbożem i teraz nie skupują zboża polskiego? Nie wiem. Zobaczę, ile tego zboża mogło w Polsce... O, proszę bardzo. Aż się włos na głowie jeży. Gazeta Tygodnik Rolniczy donosi, poczekajcie, żeby nie gadać głupot, to przeczytam. Z opublikowanego przez niego wpisu wynika, przez niego, czyli przez kogo, no nieważne, wynika, że w okresie od 1 kwietnia 2022 do 31 marca 2023, czyli mniej więcej przez rok, do Polski wjechało 4,11 miliona ton zbóż i rzepaku. Z tego w naszym kraju zostało aż 3,4 miliona ton, czyli 83%. Tranzytem przejechało jedynie 702 tysiące ton. Aha, czyli ja przynajmniej zawsze słyszałem do tej pory w telewizji, że Polacy pomagają Ukraińcom w eksporcie zboża, a tu się okazało, że było to cokolwiek niedopowiedzenie troszeczkę, tak? Bo jak sami słyszeliście, 83% zboża kupionego czy sprzedanego przez Ukraińców zostało w Polsce. A ile to jest w przypadku pszenicy? Na tony. A proszę bardzo. Skupiliśmy Ogólnie Ukraińcy sprzedali 874,186 ton, z czego 808,200 ton zostało w Polsce. Tylko pszenica, nie liczę tutaj innych zbóż. Czyli lekko licząc 808 ton zboża. No to brawo partio rządząca, brawo panie ministrze Telus. Dobra robota. Pan i tutaj w tej sytuacji, kiedy skupiliśmy tak potężną ilość zboża, które w Polsce nie da się wykorzystać do zjedzenia, mamy 800 ton zboża, którym będziemy kurczaki karmić. No to mamy szansę być potentatem w produkcji drobiu. Może KFC to od nas kupi na przykład. No i teraz mamy do czynienia z tym, że propaganda rządowa natychmiast się uruchomiła. Przepraszam, to moi sąsiedzi świętują niedzielę handlową i już, że tak powiem, zdaje się, że mają nieźle w czubie, ale nieważne. Dlatego słuchać wrzaski. No i zaraz, bo mnie to rozproszyło i zapomniałem, o czym mówiłem. Aha, że rządowa propaganda uruchomiła oczywiście swoją machinę kłamstwa i obłudy, żeby nam wmówić, że to, co jest, czyli brakująca ilość pszenicy spożywczej, to nie jest wina idiotycznych decyzji podejmowanych przez rząd i złej woli oraz korupcji i oszustw podejmowanych przez inne osoby, tylko to jest wina pogody. Posłuchajcie. Pan minister Telus dodał, że w dużo mniejszej ilości zbierana jest pszenica konsumpcyjna, a na rynku pojawiło się więcej pszenicy paszowej. No to jednak już wiemy. Podkreślił, że pszenica konsumpcyjna ma wyższą cenę, która, jak dodał, obecnie rośnie. No i to właśnie jest mechanizm, który potencjalnie stwarza możliwość oszustwa. Pszenicy paszowej jest więcej na rynku, między innymi ze względu na pogodę. To jest suszę, która początkowo występowała i obecne opady deszczu spowodowało to, że ta pszenica, to zboże ma mniej białka. Aha, czyli Ja przynajmniej zrozumiałem z wypowiedzi pana ministra, że susza źle, deszcz źle, a w ogóle to wszystko wina pogody. No, najwyraźniej 15 na Matki Boskiej Zielnej nie poszedłeś, drogi widzu, na procesję albo do kościoła, nie wrzuciłeś nic do skarbonki i to dlatego była susza, bo Bozia nie pobłogosławiła i dlatego widzisz teraz w zimą albo nasze państwo będzie płacić ciężkie pieniądze za pszenicę sprowadzaną do nas z Europy, podczas gdy w magazynach będzie zalegać pszenica, która się nadaje jedynie do karmienia kurczaków, albo będziemy wpieprzać pieczywo turystyczne, ewentualnie te okrągłe takie wafle ryżowe. I jeszcze raz, moi drodzy widzowie, skupcie się, zróbcie poważną minę i powiedzmy chórem: dziękujemy Ci, partio rządząca, za to, że nie ustajesz w wysiłkach, żeby budować lepszą przyszłość dla nas i dla naszych dzieci. Za to, że wszystkie Twoje działania są przemyślane i prowadzą do dobrobytu, a wszelkie decyzje są światłe, inteligentne i prorocze niemalże. Dziękujemy, jakże ja jestem szczęśliwy, że partia rządząca doszła do władzy za mojego życia. <clears throat> No, tu w tym momencie pora skończyć tą gadkę, zanim się sam nakręcę i będę musiał ze złości wziąć większą ilość lekarstw na serce. Dziękuję Wam za uwagę, moi widzowie. Trzymajcie się, strzałka.